Proszę Państwa, moje pierwsze pytanie i wniosek dotyczy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. I moje pytanie jest następujące. Dlaczego przystępując do prac nad planem tego miejscowego zagospodarowania przestrzennego nie opracowano najpierw dokumentu, z którym ten plan ma być spójny? Tak się dowiedziałem od pana, jak się tam pan Garbolińskiego. I, i ten dokument jest, pochodzi z dwutysięcznego roku i no jest przestarzały, i, a wymaga się z nim spójności. I posłużę się tutaj przykładem, o co mi chodzi, żeby bliżej Państwu to, to przedstawić. Moja zagroda znajduje się trzysta pięćdziesiąt metrów od drogi gminnej publicznej. Do zagrody wiodą dwie nieformalne miedze po gruntach zakwalifikowanych jako działki rolne. Prawnie te miedze nie mają statutu drogi, a nawet służebności drogowej. Zgodnie, czyli nie wolno, jak ktoś nie pozwoli, to nie wolno tam przechodzić. Zgodnie z obowiązującym prawem budowlanym na tych działkach nie wolno mi wybudować drogi do mojej zagrody. Jestem więc de facto odcięty od świata przez znaczną część roku. Samochodem nie sposób po prostu wyjechać z domu w zimie i kiedy padają deszcze. Mało tego, nie wolno mi także wybudować garażu na mojej przydrożnej działce. Chciałem sobie postawić garaż i zostawiać tam samochód i iść na piechotę te trzysta metrów. W podobnej sytuacji jak ja znajduje się wiele mieszkańców tego miejsca tam, gdzie ja mieszkam, tutaj na Podlesiu. I co ci mieszkańcy robią? No budują po prostu drogi, utwardzają sobie i garaże bez zezwolenia. Łamią więc prawo, za co grozi, jak się dowiedziałem, kara w wysokości pięć tysięcy złotych i rozbiórka garażu czy te, tej drogi. Dlaczego gmina, przystępując do prac nad zagospodarowaniem przestrzennym, nie wzięła powyższego pod uwagę? Dlaczego wszystkie działki rolne wzdłuż dróg gminnych, utwardzonych i asfaltowanych, nie mają kwalifikacji działka rolna z możliwością zabudowy? No po to, żeby ludzie mogli się tam, prawda, budować, czy postawić sobie garaż, czy drogę. Wnioskuję w związku z tym o zmianę kwalifikacji działek, żeby państwo podjęli taką decyzję, leżących bezpośrednio przy drogach gminnych, prawda, i wiodących do miejscowych zagród. To jest jedno pytanie. Czy państwo chcą na ten temat odpowiedzieć? Czy...
Znaczy ja bardzo proszę wyartykułować wszystkie pytania, później będą, będą odpowiedzi w zależności od tego, do kogo są kierowane.
Dobra.
Bardzo proszę.
Moje następne pytanie dotyczy tutaj, kto podjął, dotyczy ty, te, tego, co tutaj państwo prawdopodobnie przyszli z, to, z tą sprawą. Kto podjął decyzję o wznoszeniu obiektu naprzeciw stacji benzynowej w Szerzynach I czy ta decyzja jest zgodna z obowiązującym prawem dotyczącym odbudowy po zniszczeniach powodziowych? Ja tu w ogóle wnioskuję, bo to jest sprawa, to są ciężko pracujący ludzie, którym powódź ta zniszczyła po prostu ich, no, tą ciężką pracę, ten materiał i tak dalej. Dlaczego tych działek gmina nie może im po prostu sprzedać, żeby oni tam, gdzie wznoszą te swoje budynki wielkim nakładem, gdzie został im zniszczony ten, te materiały, które tam były w, ty, w, ty, w tych sklepach, dlaczego oni mają jeszcze płacić gminie, prawda, za to, że, że dzierżawią, bo o ile mi wiadomo, to państwo dzierżawią te, to, te miejsca. I w związku z tym taki jest wniosek, żeby państwo tutaj radni zastanowili się nad tym i podjęli ewentualnie decyzję, nie tylko dzierżawy na dziesięć lat, jak tam wynika mi tutaj z tego przedstawionego porządku obrad, ale żeby po prostu umożliwić państwu kupno tych działek, bo nawet można w sądzie cywilnym domagać się sprzedaży, zakupienia tych działek, jeżeli budynek, który tam stoi, więcej kosztuje niż ta działka. A te skrawki to są niewielkie, to jest kilkanaście metrów kwadratowych czy kilkadziesiąt.
Ja bardzo proszę o pytanie, jak można sprecyzować.
No. W związku z tym wnoszę, proponuję Państwu, żebyście się nad tym zastanowili i podjęli ewentualnie taką decyzję o sprzedaży tych gruntów właśnie tym ciężko pracującym ludziom. Następna rzecz, następne pytanie to jest, dobiega kadencja Rady dwa tysiące szósty dwa tysiące dziesiąty. W związku z powyższym mam pytanie do wszystkich radnych, którzy reprezentują mnie tutaj jako mieszkańca Ołpin, sołectwa Ołpin, o krótkie, o zdanie z krótkiego sprawozdania ze swej czteroletniej działalności. No, na tej razie albo ewentualnie może pisemnie raczej i umieszczenie tego w internecie, na której ze stron internetowych prowadzonych przez, przez Urząd Gminy. Oraz jeszcze jedno pytanie dotyczy przyjęcia uchwały, do, dotyczy przyjęcia uchwały dotyczącej przyjęcia protokołu z poprzednich sesji. Tutaj jest powiedziane dzisiaj, że nie będzie te, ten punkt dzisiaj podejmowany, ale na poprzednich sesjach byłem świadkiem, że Państwo no, przyjmujecie tą, te, te te, ten protokół, no, podnosząc rękę, ale nikt nawet nie odczytuje tego protokołu. W związku z tym moje pytanie, czy Państwo radni czytają ten protokół wcześniej, zanim tutaj głosujecie, czy po prostu tak na wiarę podnosicie rękę tylko i, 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 i akceptujecie cokolwiek tam jest napisane. No, <laughs> wiara to rzecz wielka. No dziękuję, więcej pytań nie mam.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Mieszkańców.
Ja może do pana.
Bardzo proszę.